Cześć wszystkim, z tej strony Ghost i witam was w kolejnym odcinku z Pustkowia Mordoru. Kontynuujemy zabawę i będziemy grali fabułkę. I może jak starczy czasu, to jakieś dwa forty sobie zrobimy albo jeden. Dobra, no to zaczynamy fabułę, nie? Oho. Filmy! O, brat się wymienił.
Welcome, sir. Would you like to hire more of my mercenaries?
Where is Circa?
I am Zoja, and the Vanishing Sons have chosen a new leader. Prices may have gone up since you...
Where is my brother?
Your brother! <laughs> You see, I had a brother once. His name was Serka. And then a stranger came and he started to forget who his family was, his real family. Men who followed him bled with him. He started to think he could work against us, against our patrons.
Kurwa, głos mi się jego kojarzy.
No need for that. I gave him to a very fine fellow by the name of Ujak. He runs a fight pit called the Circus. Very entertaining. All sorts of warriors and beasts. You wouldn't think a man could get torn apart in so many <laughs> ways.
Co, idziemy na arenę?
I will be back.
Make sure you bring plenty of coin! There'll be no more family discounts around here, my friend!
No to brat w opałach. No kurwa, zgadłem, że jest na arenie. O, ciekawie się robi. <laughs>
Welcome to the circus! A cornucopia of blood and pain!
Co jest, kurwa?
This is where flesh eats flesh, and where today you are the main attraction.
Ej, to zajebiście wygląda.
You're quite the showman. I'll enjoy killing you.
Seems the show has already begun. I have to get down there.
Dobra, kolego, szybka obczajka, co ty masz? Przynęty? A gdzie ty masz swoje przynęty? Oj, ranią go ataki z dystansu, no to krótka piła. Brak strzału! Aaaa!
Nice of you to finally join us.
You seem to be holding your own.
Tak też można. Ha! Zdążę? Ty, no ja nie mam pojęcia, gdzie on ma niby te przynęty swoje, bo ich nie widać, nie? Dobra, szybka piła, chłopaki. Dosłownie to ja nie mam nic. To fajnie się przygotowałem przed odcinkiem. Mogłem chociaż jakieś zasoby zebrać albo coś.
Wow! Stary, ale bez takich, co? Robi się krucho. A można cię zatruć? Jest! Siadło. Dużego trzeba jeszcze rozwalić. Nie! No co za paruwa! Mógłbyś zostać tam na miejscu? Zostaw mnie, duży. Ho! Przeskok! Tarcza! Leżysz! Dobicie! Ho, ho!
It seems we have a special attraction in our Festival of Blood.
Serio teraz sobie pogadasz?
Truly, the circus does not disappoint.
To ja go nie miałem zabić w poprzednim odcinku, tego ziomka, tak w ogóle? Jest on i te jego bumerangi. Zostaw mnie z tymi bumerangami. Się nie da na to grać w ogóle. Praktycznie cały czas spami nimi.
Again!
Rozpalę cię, kochanieńki. Aha.
I know your weaknesses!
O nie, nawet nie ma opcji, żebyś we mnie wbiegł.
Won't fall for that anymore!
Dostosował się! Uwielbiam to. Czy ja widzę Karagora gdzieś? Czemu Serek z nim nie walczy? Aha, bo oni go obrzucają. Czemu? Czemu on ma w plecach dzidy? Ale patrzcie, jest niewzruszony. Ta skupiona mina. To jest normalnie ten z kanału <laughs> dla pieniędzy. Ten Paweł chyba ma na imię, zobaczcie, <laughs> pełno dzid ma w plecach, co jest kurwa? A ten stoi i mu ładuje cały czas dzidę w plecy, nie? Dobra. Może zróbmy to inaczej. Czy jeszcze raz zatruję? Ty jeszcze zapłonął! Nic nie widzę.
Oh, we're not done yet. Let me amaze you.
I coś, teraz jego kopie pojawią?
We should let these beasts join in the fight.
Uwolnij bestie z klatek?
I hate to say this, I think I...
Dawaj, będziemy strzelać. Raz.
Let's get out of here.
Oh no, we're just getting started.
Ty, no dobra, bestie z klatek. A, dobra, tu są. <laughs> A ja się zastanawiam, gdzie one są. Co ja robię? Raz, dwa, trzy. Ty, ale tu jest...
I grant freedom for all.
Ty, ale te bestie to walą we mnie!
Run free!
No to zrobiliśmy to.
Make merry with your captors.
Wypad stąd trzeba robić, to szybki. O, ale się przyciągnąłem, no niech mnie.
Pokonaj strażników cyrku? Aha, dobra. To obczaiłem to rzeczywiście. Ty i co? Aha! Aha! Ej, zajebiste to było. Nie, nie wiem, jak to zrobiłem, ale zrobiłem jakoś. Dobra, pyk, stary pyk. Co im w głowę? O. O. Sorry, ale nie mam zamiaru ginąć. Nie będziemy kurwa tego resetu przecież robić co kilka odcinków, nie? Sorry kolego, ale musisz umrzeć. Ucieknij z serkiem, no to spadamy stąd. Czy ja się mogę w końcu jakoś normalnie wspiąć? Dziękuję. Lecę stąd.
That Zosha's quite inventive, sending you to the fight pits.
Who do you think you got the idea from?
This is blood
No, runda druga, tylko ja nie mam nic już teraz praktycznie.
Many come to join our circus, but none last long. Death by blade, or fang, or bomb.
Ej, fajne jest to, że gra wykorzystuje jakkolwiek ten mechaniki, które ma w sobie, nie?
We all bleed together.
To on nie ma ich za dużo czasem? Tam jest 6.
To wear you like a
Aha, ale mogę ich tak pościągać, dobra. <laughs> To szybko poszło. <laughs> Dobra, strzały mi się skończyły, już nie jestem taki twardy. Ty, mogłem sobie jakiegoś ziomka praktycznie przypisać do pomocy. To ja nie miałem legendarnego typa wziętego?
flesh, clumsy out.
Ty, dobra, ja mam pomysł.
What I come to
Ucieknij. No i właśnie mi wyzerował pasek. Kurczaki, to jest problem. Jest, dobicie weszło. O, <laughs> ale pięknie głowa poleciała. Kolejny raz. A, nie siadło już.
behind you. Now you're just being repetitive.
Kurwa, on od razu jest dostosowany. Dawaj go dobij.
Now you're just being repetitive.
Prędko! Stópka! But! Ucieczka! Hej, w końcu mam ten nabity. Egzekucję, no to chyba sobie nie pogram za długo. Potrzebuję się jakoś czymś wyleczyć, ale nie mam czym. Nie mam apteczek, dosłownie. Muszę polegać na bracie. Ty, albo jakbym mógł zeskoczyć na głowę? On chyba go nie zabije, nie? Kurwa, zaciąłem się. Nie! Stary, a jakbym ci obstrzelał głowę? Ty, życie mi jakoś tam wraca. On mi brata zabije zaraz. Ja w ogóle w niego trafiam.
Bleed for me.
Podstępem, podstępem go, dziada. Mi brata zabije, to będzie hit. To on go prawie zabił! Może zatrucie? A piątkę jak mobilizacją zrobię? Ty, życie mi wróciło. Ty, bratu też życie wróciło. Dobra, to był dobry pomysł.
I'll have you! Stay away!
Dobitka! Hua! Piękne. No nie wierzę, on jest dostosowany cały czas.
Watch this!
Dobra, inaczej. Dawaj tą girę, będę ci co chwilę uziemiał. Sam się podpalił. Zajebiście. Dobra, ale nie musisz mnie walić w łeb.
Won't fall for that anymore!
Super, że wyłączyłem mu te bumerangi, ale fajniej by było, że się sam jeszcze podpalił.
Just try me!
Kurwa, zblokowałem się na czymś. No nie wierzę! Wiedziałem, że kurwa zginę w tym odcinku! Kurwa! Mać. Ja nie wierzę, cały postęp poszedł w dupę. Oho. Dobra, widzimy się na zadaniu. Ej, wiecie, co jest kurwa najśmieszniejsze? Że ja wszystkie levele znowu straciłem. Aaaa! No nie wierzę w to. Kurwa, cały odcinek godzinny praktycznie wbijania tego wszystkiego. Ajajajajajajaj. Huh. I tak serio, to ja nie mam co podchodzić do tej misji bez ulepszeń. Czyli zmieniamy koncept odcinka. <laughs> Przejmujemy wszystkie forty. Nie ma bata, ja potrzebuję ludzi, walki.
There was some infighting among the orcs over in Mordor.
Mocniej, więcej. O! Jedziemy. Każdy fort do końca. Potrzebuję powybijać wszystkich. Praktycznie zgromadzić taki hajs, że to się w pale nie mieści. I wtedy możemy wszystko podbić. Dla was to jest lepiej, bo macie dodatkowy odcinek. Ale mnie kurwa to boli. Na jakim ja w ogóle poziomie trudności w to gram, bo już zapomniałem. A, no Nemezis, no to się mogłem spodziewać, że będzie trudniej. No. Dobra, chłopaki, spadajcie, ja tu tylko na zadanie przyszedłem. Ja pierdolę wszystko, cały postęp stracony, plus do tego jeszcze straciłem przecież te rzeczy z ekwipunku. Aha. No ja teraz przecież informacji o nich nie mam, nie. Dobra, Zatra, na co ty jesteś odporny? Szybka piłka.
Does to grow.
Trzeba znowu to wszystko poubijać. A, niewrażliwy na klątwę. Akurat z klątwy nie bije. Ty, piękny, a ja mam jeszcze jedno pytanie. Ogólnie to ci wybiję wszystkich strażników.
Seeker has lost it.
I potrzebuję najemnika, nie? Zaraz po tej misji jakiegoś lepszego zbieramy od razu. Kolegę. Ty, oni mnie nie widzą. Kurwa, chciałem skoczyć niezauważony! Niesamowite. Kurwa, co ja odjebałem, nie? W tej grze. O! Czego się nie robi dla kontentu? No i zaraz znowu, kurwa, przegram, nie? Ty, to jest mój najemnik jakiś. Oj, goldzik, oj to, oj, ty dostałeś łeb. Ty, a jakbyś przybiegł tu pod te beczki, ja bym się nie obraził. Fajnie, że ci najemnicy ze mną razem atakują. Tylko jeszcze fajnie by było mieć swojego najemnika, który by mi pomógł rzeczywiście. Dobra, sorry stary, ale musisz lecieć. Ziuziu? Wiecie co? Ja was wysadzę, kurwa, tym. Pięknie, bądźcie zatruci. Zapominam o tym, że tu muszę wziąć oddzielnie apteczkę. Problem jest taki, że nie mam pomysłu, jak go mam zabić. Pięknie, giń w końcu. Nie! Ty, a chodź jeszcze. Chodź, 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 chodź. Fajnie, że się najemnicy zbiegają. Ale ja mam lepszy pomysł. I teraz się jeszcze zatruję. Pyk, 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 pyk. Giń. Ciach! Przez swojego... W końcu! Zdechł. Pierwszy. Teraz jeszcze punkt przejąć. Ale jaka determinacja mi nagle wskoczyła, nie? Żeby to zrobić. A jeszcze swojego leję. Vive la révolution! Świetnie. Kolejny punkt. Kolejny. I potrzebuję jakiegoś najemnika sensownego. Na pomocnika. Dobrze, że tak szybko punkty lecą i levele, nie? 1500. O! Coś jak ja biorę teraz sobie kościa za 4 koła. Co ja odjebałem, nie?
The key to holding Licklad.
To ja do tej pory nie wierzę. Szybko armia. Dwójeczka. Zatrudnij. Oczywiście, że gościa za 3 koła. Minimum. Dawaj tego srebrnego. Ładnie wygląda. Biorę pod tym względem, że dobrze wygląda. Biorę byle jakiego. O, jeszcze zatruty jest. O, jeszcze zabił jakiegoś losowego orka. O, jest zajebiście. O, ale się znowu pewnie wyjebie. O! Wiesz co, ja bym cię mianował najpierw na Nie, mianuj go tym. Mianuj go przybocznym. Tak, pod dwójeczkę. Uaaaa, tylko kolorów nie zmień, bo zajebiście wyglądasz. Rozkaz bitewny dostarcza trujące strzały. Zajebiście, dobra. Kolejny fort. O nie! Ciebie, kolego, to ja od razu omijam. Wy jesteście zwodnicze. Grał gry. <laughs> Już połowy życia nie mam. Kurczaki. Ty, przy okazji to jest jakiś kapitan, jakbym sobie kapitana jeszcze ubił.
Fajnie by było mieć jakieś info o nim, ale zapewne nie będę miał. Ty jeszcze jest obrońcą, nie? Aha. Ale podejście znienacka jakbyśmy zrobili. To jest dwóch, no nie wierzę. Dobra, zróbmy to inaczej. Tamten widać, że jest jakimś kurwa mroczniakiem. Ty kolego, gdyby się dało ciebie nie wiem, sprawdzić jakoś. O, świetnie. No nie wierzę, kurwa, teraz będzie mi mocniejszych dawało. Aż mnie normalnie, wiecie co, zrobimy chyba jednak zadanie. <laughs> Gol!
Time was when Northland was the arse end of Sauron's empire.
Gol! Heroiczny, pięknie, więcej golda.
But we're facing some new threats.
Jeszcze z zadania gold, także zaraz drugiego za 3 koła sobie kupuję.
It's time you acted like soldiers.
O, kolegę. On jest na 50 level i ma jeszcze pomocnika na 24. A jakbym tego pomocnika najpierw ubił? Jeszcze widzę bandeologów, nie? Pokaż najpierw pomocnika. Niewrażliwy na egzekucję, akurat to mnie wali, ale tu jesteś. Kurwa, miód na moje uszy. Zrobiłbym tak. Teraz tak. Zrobiłbym tak, zrobiłbym tak. Tak, tak, tak. Dziękuję, jeszcze tak. Jeszcze tak, bo mało. I rzucił mu się na łeb. Pięknie. Kurwa, on jest niewrażliwy na egzekucję, co ja robię? No nie wierzę. Przybył mój? Mój jest? Jest mój przyjaciel. Tylko jeszcze się nie dać zabić i będzie dobrze. Dobra, Dzikus może nie jest jakimś najsłabszym tutaj przeciwnikiem, ale... Aaaa. Ha! Szybkie powalonko. No jebaniutki. Jaki jest szybki. Dobra, na łeb mu to. On ma jeszcze miękką głowę, nie? Giń od razu, co, kolego? Ale tu pięknie golda sypało. Szkoda, że tylko 30, ale dobre i to. Stary, a jakbym cię najpierw zatruł? Albo wiecie co? Wszystkich zatruł. Kurwa, Karagory. A, bo on jest z tego. Władcą bestii. <laughs> Jep. Oszołomiony! Dobij go! Jest, świetnie!
You make it look easy.
Pięknie. Nawet jakąś rzecz tam dostałem. Ci tu walczą na punkcie. Trzeba im pomóc. Aha, dobra, miałem zwykłe. <laughs> To nie to. Pup. Ja nawet o nim nie mam żadnych informacji. Teraz będę miał. Yes!
I thought most of you Gondorians died in Minas Ithil. Good siege that was. Didn't think I'd got to clean up the dregs, though.
Jeden przeżył. <laughs> A, odporny na truciznę jesteś. No to sobie mogę z trucizny do ciebie strzelać. Brata krwi ma. A, to był chyba twój brat krwi. O ile, żeby to był brat krwi, a nie, że jeszcze jeden trzeci przyjdzie. Dobra, wiesz co, bo ty na truciznę jesteś odporny. To ja mam coś specjalnego dla ciebie, kolego. Egzekucją! W mordy cię walą! I nie chciałbym giną. Mobilizacją by się przydało. Za to by się nikt nie obraził, nie? Ja ten mój ziomek tu przyszedł? Ty, to jest robak, ale ja nie mam jak go wykorzystać.
We got you now!
No na pewno już. Może apteczka? Kurczę, nie mam nic. U góry gdzieś były te. Czekaj, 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 czekaj. Ogniste, ogniste tam były. Pytanie, czy on mi zabije mojego typa, jak ja polecę po te ogniste strzały? Nie, mój typ przybiegł tutaj za mną, dobra. Ty, ja mam... A, zwykłych też nie mam, mam tylko zatrute. Ty, a jakbym wybuchu użył? Ale to za chwilę. Dobra. Mam pomysł na to. Robię to tak. Przy okazji zatruwam wszystkich wokół. Przy okazji walę to tak. Robal wyłazi, świetnie. I ja mu na łeb się zrzucam. <laughs> Voulez-vous coucher, ale własy sła? Ty, w sumie mogę punkt przejąć. A czy ja to wygram z automatu teraz? Punkt przejęty. A nie, jeszcze muszę go zabić. Pokonaj dwóch dowódców. No chyba was coś boli, że... Szkoda, że muszę ich... Ty, mobilizją! Nie! Myślałem, że mam naładowane mobilizją. Mógłbyś się przewrócić albo coś, dziękuję. Jezu, jak się ciężko z nimi walczy, jak się nie ma tych punktów rozdanych, nie? Mój przyjacielu, walcz z nim! Tylko ty masz zatrutą broń, a on jest na to on jest na to odporny. To co? Trzeba mu banie podpalić. I przy okazji kolegom. Ostatni wybuch. Fu. Leż, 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 nie wstawaj, pięknie.
I've known that trick for years.
Mógłbyś szybciej ginąć?
Now you're just...
Jeszcze może jeden wybuch siądzie? Pięknie. Kurwa, oczywiście Olok musiał mnie wybić z trybu. Zbierzmy to. Ty, są strzały! Muszę pamiętać o tym, jak w to gram, że muszę przypisywać tych najemników, nie? Bo z nimi rzeczywiście jest prościej. Jakbym wziął wtedy najemnika na tą misję, na pewno bym nie zginął.
Won't fall for that anymore.
Pięknie. Tylko że on się zatruł zamiast podpalić. Ta szarża to była tak potrzebna, że głowa mała. Jeszcze raz. Pięknie, teraz mu włączyłem atak. Nie wierzę, dostosowuje się. Jakbym go tą szarżą samą wykończył, bo i tak on na większość rzeczy jest dostosowany już. Kurwa, teraz on mnie złapał. Jeszcze powiedz, że mnie dobije, to będzie hit, nie? Szybka apteczka. Pięknie, już nie mam nic. Mam zatrute strzały jedynie. No jeszcze jego piona mnie najlepiej niech zabije. Stary, nie możesz go dobić? I tam też leżą tylko wybuchowe zatruwające. Czemu tu nie ma więcej strzał? Dobra, on go zabije w końcu. Jest. O! Dobra, mam 2 na 3 posterunki. Ja bym sobie je przejął wszystkie w pizdu. Wykupił, tak jak wam mówiłem, wszystkich typów, jacy są dostępni w tej grze.
Maybe Circa will start to believe that we can take Shinra.
I co? I dalej nie mam pomysłu. I chyba w następnym odcinku kontynuujemy dalszą przygodę. Ja w tym momencie dziękuję za uwagę. Jeżeli <laughs> dotrwaliście do tego momentu, nie zraziło was moja kolejna wypierdolka. W następnym odcinku... Pytanie, poczekajcie, ja sobie wezmę jeszcze następnego typa. Dobra, dawaj kolejnego tarczownika. Tarczownicę od Roja. <laughs> Wow, i to też będzie mój przyboczny. A nie mogę dać więcej przybocznych, bo nie mam miejsca. I te moje mięśnie pulsujące, tak jak wasza ręka lecąca na miejsce, żeby kliknąć lajka. Jeżeli wam się podobało, tak jak mówiłem, like, komentarz, subskrypcja. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na pewno będzie szybciej. Kończmy ten dodatek, a wtedy zajmiemy się też serią od razu z tymi niewolnikami. Na razie, cześć, pa.